Hej, Wirgliusz, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania 3. Prawie na ślepo. Nie wiem, czy jesteście w stanie stwierdzić, ale jeżeli nie, w takim razie wam powiem, jestem w bardzo, bardzo... Przestaję powoli być w bardzo, bardzo dobrym nastroju. Ponieważ od miesiąca byłem niesamowicie zajętą osobą, która nie wiedziała, czy będzie miała jutro czas na cokolwiek, czy też nie. Teraz jednak mam wolne. Jestem osobą wolną, szczęśliwą i osobą, która zaraz będzie mogła się rozleniwić sobie i zapewne to zrobi. Osobą, która pomyślała, że zagra sobie w Castlevania 3 Dracula's Curse prawie na ślepo. Bo w końcu czemu nie? Czemu by nie zagrać w dobrą grę, kiedy już się siedzi i nie ma się nic do roboty? Oczywiście... Tak, przepraszam, że nie jestem przy bossie, zapewne spotkałbym was przy bossie. Jednak tamten odcinek nagrywałem ostatnio jeszcze przed przerwą i prawdę powiedziawszy trochę zapomniałem, jak się gra, więc chcę sobie to wszystko przypomnieć, być może pomówić o paru bzdetach, czego nie dałbym rady raczej zrobić przy bossie. Poza tym chcę się trochę zrelaksować, tą planszę już znam. Bossa niby też znam, ale cały czas, zresztą widzieliście, przysparza mi dużo trudności, stanowczo zbyt dużo trudności. Ale miejmy nadzieję, że go pokonam tym razem. I wtedy będę niesamowicie szczęśliwy, jeszcze szczęśliwszy niż jestem teraz. A właśnie o to głównie mi chodzi. Troszeczkę zapomniałem, jak się steruje. To niezbyt dobrze. Okej, teraz wystarczy. Aha, jeszcze parę trików pamiętam, więc nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle, moi drodzy. A i chciałbym powiedzieć, Pokemony będą na pewno i to będą niedługo. Będą jutro najprawdopodobniej. Albo dzisiaj, zależy kiedy to wrzucę. Chodzi o to, że na razie chcę zagrać w sobie w coś, co nie będzie wymagać ode mnie absolutnie żadnego przygotowania, żadnego myślenia, ani niczego. Widzicie, ja dzisiaj wyszedłem o 10, miałem wracać o 12, a wróciłem o 19 praktycznie. Dlaczego? No, zamieszanie w papierach. Ale mniejsza z tym. Jestem teraz w domu. Idzie mi całkiem nieźle. Pamiętam cały czas, jak wziąć indyka ze ściany. W końcu nie tak dawno edytowałem tamten filmik, więc ciężko było, abym zapomniał. Mam dobre myśli co do tej sesji nagraniowej. Mam naprawdę dobre. Mam dobre myśli, mam dobre przeczucia, właśnie to chciałem powiedzieć.
Mhm. W porządku. No, troszeczkę lepiej mogło mi pójść, przyznaję, ale warto zauważyć, że właśnie... Ta muzyka jest świetna. Warto zauważyć, że właśnie minąłem punkt zapisu, tak jakby. Okej. Haha, cały czas pamiętam, jasny gwint. Myślałem, że ten kościsty wąż mnie dopadnie, ale tego nie zrobił. Jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Widać jednak nie pamiętam dokładnie, jak to robiłem. Dajcie mi chwilkę jeszcze. <laughs> O, ludzie, jestem szczęśliwym człowiekiem, przynajmniej na chwilę, ale myślę, że do końca lutego będę równie szczęśliwy, jak jestem teraz. Co z tego, że dzisiaj powinienem wrócić do domu znacznie wcześniej niż wróciłem, ale co mi tam, co mi tam? Dobra? Jedziesz. Dawaj, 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 dawaj. I nie wiem, czy powinienem to mówić, być może niektórzy będą się za to czepiać, ale podczas tej przerwy przeszedłem <laughs> kilka gier. Niestety nie będę z nich robił raczej serii, ponieważ nie mam jak. Są to gry na PlayStation 2, które kupiłem sobie nie tak dawno właściwie. I, przepraszam, dostałem od Mikołaja. I przeszedłem Jacka i Daxtera jedynkę, jak i Okami. To są dwie bardzo fajne gry. Mam zamiar kupić sobie jeszcze Final Fantasy... Właściwie, mam zamiar sobie kupić Raymana jedynkę. Ktoś mi sprezentuje Final Fantasy IX, już uprzedził mnie o tym. Dlatego będę miał w co grać, jak również udało mi się jakimś cudem odpalić bardzo stare gry. Bardzo stare gry, które posiadałem i nie byłem w stanie ich odpalić od długiego czasu. Były to jedne z pierwszych gier, jakie posiadałem na mój pierwszy komputer. I oczywiście nie chodziły one pod Vistę, ale jakoś udało mi się je zainstalować na DOSBoxie. Chodzą i chodzą pod Vistę, nie wszystkie, nie wszystkie, niektóre chodzą tylko na DOSBoxa. Ale chodzą, między innymi jest to Abe's Oddysee Oddworld. Jest to gra bardzo fajna, chociaż myślałem, że będzie mniej trudna po tym, jak nie mam już ilu 9 lat czy 8. Okazuje się jednak, że nie. Oddworld jest grą dosyć trudną i Ciężko jest ją rozgryźć, no ale stare gry zazwyczaj mają to do siebie. Jest również Tycoon. No cóż, no, nigdy za tą grą tak naprawdę nie przepadałem, jestem kiepski w strategiach, ale co tam pogram sobie, żeby przypomnieć sobie, jak to grało się, kiedy byłem mały, naiwny. Nie znałem angielskiego i nie miałem zielonego pojęcia, o co w tej grze chodzi, ale i tak spędzałem przy niej sporo czasu. Nie dam rady tylko odpalić Virtua Fighter 2. 2. Virtua Fighter 2. Uwielbiam tą grę i nie dam rady jej odpalić. Wielka, wielka szkoda. Ale wracając do Castlevania 3. Kurczę, rozgadałem się. Wracając do Castlevania 3, tak, wiem już doskonale, że Alucard potrafi zmienić się w nietoperza. Właściwie zaśpiewałem piosenkę o tym, więc myślę, że wiadomość <laughs> do was dotarła. Dawaj mi te serce! Niech to. Wiadomość do was dotarła i... Tak, Alucard potrafi zmieniać się w nietoperza. Czy jest to umiejętność jakoś specjalnie przydatna? Kurczę, chciałem zachować sobie... Nie, czekaj, chciałem zachować te topory? Po jakiego grzyba mi topory? Nie jestem pewien, czy jest to umiejętność jakoś specjalnie przydatna. Szczerze, teraz nie jestem w stanie. Teraz nie jestem w stanie wymyślić żadnego miejsca, gdzie mógłbym naprawdę użyć tej umiejętności i byłaby ona niezastąpiona. A niech to, wskoczyłem trochę za wcześnie, byłaby ona niezastąpiona. Nie jestem w stanie wpaść na sytuację, gdzie musiałbym jej absolutnie użyć, czy byłaby no, jakoś specjalnie użyteczna. Ale potrafi latać, więc tak, przepraszam Alucarda, ja się myliłem. Niektórzy widzowie mieli rację. <laughs> Co ja w ogóle tu chciałem powiedzieć? Niektórzy widzowie mają rację? Co w ogóle miało znaczyć? Niektórzy widzowie mieli rację, dziękuję tym niektórym widzom, na przykład najemnikowi, tak, dziękuję ci najemniku. Jestem pewien, że ktoś jeszcze tam, jestem pewien, po prostu wiem, że nie tylko on napisał mi o specjalnej umiejętności Alucarda, którą ja ignorowałem, będąc złym, złym człowiekiem, ale co mi tam, pamiętam... Oj, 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 dlaczego? Nie jestem pewien jakim cudem, ale zapomniałem, że Belmont nie ma żadnego... Co ja to chciałem powiedzieć? Właściwie chciałem się tu odwołać do praw fizyki i zapomniałem prawa, które chciałem tutaj przytoczyć. Chodziło mi o to, że siły... Co? Czekaj sekundę, co ja tutaj chciałem... Okej, to było po prostu głupie. Cięcie, cięcie. Wow! Skąd miałem wiedzieć, że się nie cofnie?
Znowu za wcześnie wskoczyłem. Podskoczyłem, przepraszam. I właściwie mogę tu już zacząć mówić. Wtedy chciałem powiedzieć tylko tyle, że zapomniałem, iż Belmont nie ma... Dalej nie pamiętam, o co mi chodziło. Znaczy, wiem dokładnie, o co mi... No to było żałosne. Wiem dokładnie, o co mi chodziło, aczkolwiek zapomniałem nazwy tej zasady, naprawdę, przepraszam, zasady jakiejś dynamiki, ale... Teraz nie mam siły myśleć. Po prostu normalnie obiekt, który zjedzie, czy zbiegnie z jakiejś skarpy w przepaść, zejdzie z krawędzi, niesie za sobą pewną siłę, która cały czas pchnie go do przodu już po tym, jak zejdzie z tej krawędzi. Przytoczyć tu można chociaż na przykład pędzący samochód. Jeżeli zjedzie z krawędzi stołu, chociażby malutki samochodzik zjedzie z krawędzi stołu, to nie wyląduje dokładnie w... Myślę o różnych płaszczyznach. Chcę powiedzieć tyle, że wyląduje w jakiejś odległości od tej krawędzi na ziemi. No, to nie było aż takie trudne. Zapewne wiecie, o co mi chodzi. Belmont natomiast ma w nosie prawa fizyki. On po prostu leci w dół jak kamień pod kątem 90 stopni, tylko się obraca, zmienia zupełnie kierunek ruchu i tyle. Belmonta nie dotyczył prawa fizyki, dlatego właśnie może skakać na 2 metry w górę. Taki jest super. I taki jest do bani, bo znowu nie dotyczył go prawa fizyki. Jak również obiekt wielkości, przepraszam, wielkości może nie. Obiekt, który waży jakieś 50 razy mniej niż Belmont, nie powinien odrzucać go aż tak bardzo do tyłu. Dlatego gra byłaby jednak łatwiejsza, nieco przynajmniej łatwiejsza, gdyby Belmont respektował prawa fizyki. Tak jak już mówiłem, on jest zbyt, zbyt dumny, żeby to robić. I nigdy o tym nie wspomniałem, ale bardzo mi się podoba ta fontanna w tle. Okej, dawaj. Ach, niech to. Kurczę, ten boss nie jest aż taki trudny. Co on teraz robi?
Wow! Co to ma być? O nie, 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 nie! Ty chyba sobie żartujesz. Nie mów, że zatopisz tą platformę. Nienawidzę cię. Co, mam na tym walczyć? Co, na tej jednej? Och, ja myślę. Co to? I woda się podnosi! Ogólnie grałem w Castlevania na Genesisa, gdzie w jednej planszy jest to zrobione bardzo sprytnie, tylko że w tamtej Castlevanii, wierzcie lub nie, Belmont nie tonie. W tej tak, w tej... No właśnie. Kurczę, kurczę! Cięcie. To zostawiam, bo to było świetne. Okej, lecę dalej. A szczerze, wiecie co? Właściwie korzystając, powiedzmy, nowo nabytej umiejętności Alucarda, po prostu sobie ominę tego węża. Nie, okej. Tada! Dobra, nietoperz Alucarda może być jednak przydatny. I właściwie jestem tuż przy bossie, więc znowu mogę zacząć mówić. I muszę przyznać, że podczas tej przerwy, o której wspominałem, przeszedłem również parę gier na Pegasusa, chociażby Street Fightera. Tak, mam Street Fightera na Pegasusa. Właściwie jest to Final Fight, nie Street Fighter, ale cartridge jest podpisany Street Fighter. Cóż zrobić. I kontrę na jednej kontynuacji. Co jest dla mnie dużym osiągnięciem, ponieważ nigdy mi się to nie udało. A kontrę, jak się pewnie domyślacie, mam już od paru ładnych lat. Ten boss nie jest aż taki trudny, ale biorąc pod uwagę, że jeszcze później trzeba przechodzić planszę po bossie, jest to po prostu mini-boss. Chociaż na mini to mi nie wygląda, muszę przyznać. Okej. Okidoki. Zobaczmy, czy tym razem mi się to uda. Wiecie co, nie jestem pewien, czy ta walka nie byłaby prostsza z Alucardem, zważywszy na to, że Okej, to mi zdecydowanie nie wyszło i pokażę całą tą sekwencję, bo czemu nie? Ha, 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 ha. Ech, kurczę. Okej, jak pewnie widzieliście, tym razem używałem przez większość czasu Alucarda. Chciałem dać mu szansę i okazuje się, że nie jest taki bezużyteczny, kiedy już zdaję sobie sprawę, że mogę ominąć przeciwników, których nie muszę. I biorąc pod uwagę siłę jego ciosów, nie dam rady pokonać, po prostu przelatując nad nimi. I tak możliwe jest, że używanie Alucarda przy tym bossie jest lepszym pomysłem, zważywszy na to, że tutaj nie liczy się to, ile zadamy mu obrażeń, tylko ile segmentów od niego odpadnie. Czekaj, na pewno? Okej, cięcie. Okej, właściwie nie do końca prawda. Ilość zadanych obrażeń również ma znaczenie, aczkolwiek łatwiej jest tego bossa trafić, kiedy ma mniej kręgów. Okej. Kiedy ma mniej kręgów towarzyskich. Aha, ha, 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 taki śmieszny jestem. Dzisiaj. I ogólnie. Ojej.
Okej, ten Trevor, wracaj, wracaj. Panie Alucard, jesteśmy panu bardzo wdzięczni za złożenie tej propozycji. Proszę do nas nie dzwonić, my zadzwonimy do pana. Tak, tak. Następny. Niestety jakoś może używanie Alucarda przy tym bossie nie jest aż takim dobrym pomysłem. Ciężko mi powiedzieć. Zresztą używanie Trevora też opłaciło mi się jak na razie tylko raz, więc naprawdę ciężko mi jest powiedzieć. Kurczę. Ojejku, jejku. Mam nadzieję, że tym razem to Ojejku, nic dziwnego, że jestem taki zmęczony, no taki znużony tym nagrywaniem, ponieważ nagrywam już 35 minut, a to wcale nie jest aż tak mało. I oczywiście sporo z tego wytnę, ale zadziwiająco dużo mówiłem. Oczywiście was ten odcinek może trochę znudzić i nie zdziwię się, jeśli tak się stanie. Uwierzcie mi, nie zdziwię się, jeżeli tak się właśnie stanie. Aczkolwiek miejcie proszę na... Ojejku, szlak. Aczkolwiek jednak miejcie na uwadze, że ja nagrywałem to miesiąc temu. Dlatego wszystko, co teraz mówię, robię, czy gram, <laughs> jest dla mnie rzeczą w miarę świeżą. Dla was, biorąc pod uwagę, iż otrzymaliście ostatni odcinek, kiedy wczoraj czy przedwczoraj, może nie do końca. Dlatego tak. Pokój. Dawaj. Zniszcz go. Am, niam, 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 niam. Bi, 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 miam, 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 miam. Dawaj, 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 dawaj. Simon! Jaki Simon? Trevor! Założę się, że jakikolwiek dziadek trochę by się zirytował, gdybym non-stop nazywał go imieniem jego wnuka. Szczególnie, że... No ale Trevor i Simon mają ze sobą dużo wspólnego. Podwójna śmierć, moi drodzy. I myślę, że tym akcentem zakończymy kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Castlevania 3. Klątwa Drakuli prawie na ślepo. I w następnym odcinku wytnę calutką planszę, zacznę przy bossie. Szczególnie wiedząc, że ten boss albo ma kilka faz, albo jest to wyłącznie mini-boss, jednak zniknął z ekranu, więc założę się, że ma kilka faz. Być może jeżeli pokonam go dostatecznie szybko, nie będę musiał przechodzić tamtej planszy. Naprawdę nie wiem.
Póki co jednak wróciłem, bardzo się z tego tytułu cieszę. Trzymajcie się wszyscy ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania 3, czy też Pokemony. Jak już mówiłem, Pokemony niedługo wstawię. Cześć!